Czy milenialsi to pokolenie stracone? Czy w ogóle da się ich odratować? I mówię to ja jako millennials i ja widzę, że my nie rozumiemy samych siebie i mamy problem w odnalezieniu się w tym dynamicznie zmieniającym się świecie. Przygotowałem 7 punktów bardzo ważnych. Jest to zaproszenie do dyskusji, więc po każdym punkcie chciałbym, żebyś wypowiedział się czy wypowiedziała w komentarzu. I przy okazji zostań do końca, bo na końcu zapraszam cię do fajnej rzeczy, która wydarzy się w tym tygodniu z okazji 10. urodzin tego kanału. To co? Pomówmy sobie o tym, dlaczego milenialsi to pokolenie stracone. Pierwsza rzecz. Są to dzieci traumy, ale cudzej. W ogóle cała idea rozpoczęcia tego filmu i rozpoczęcia tego tematu zainspirowała mnie badaniami na temat traumy, polskiej traumy, gdzie około 19% Polek i Polaków, a więc niemal co piąty z nas, ma objawy stresu pourazowego, PTSD, i pokazują to nowe badania. To znacznie więcej niż średnia światowa. No i co mówi profesor Marcin Rzeszutek z Wydziału Psychologii UW? Sprzyja temu nieprzepracowana transgeneracyjna trauma jeszcze z czasów II wojny światowej. I przy okazji przytaczane są szczegółowe statystyki dotyczące średniej traumy w Europie Centralnej, która wynosi między 1 do 4% ogółu populacji, w USA 4 do 8% ogółu populacji, a w Afryce ponad 10%, więc my mamy bardzo wysoki odsetek straumatyzowanych osób. Ale skąd się to w ogóle bierze? No bo milenialsi nie przeżyli wojny, nie przeżyli stanu wojennego, bo jesteśmy trochę za młodzi na to, nie przeżyliśmy wielkich głodów, niedoboru. O co chodzi? O to chodzi, że zostaliśmy wychowani przez ludzi, którzy przeżyli tę traumę i ich zupełnie nie przerobili. Schowali pod dywan. Unikowy styl funkcjonowania, znany z psychologii, jest u nas powszechny. Unikowy? Co to znaczy? To znaczy, że jest jakiś problem, puch, jest dywan, ten dywan jest bardzo pojemny i pod tym dywanem zmieści się absolutnie wszystko. I efektem jest to, że mamy pokolenie dobrze wykarmionych, dobrze zaopiekowanych tak fizycznie. No nie, miałeś wszystko w swoim życiu, ale źle dotkniętych dzieci. Dosłownie zły dotyk, złe słowo, zimny chów. To są takie klasyczne style wychowawcze, których my doświadczaliśmy. I kojarzy mi się to z takim pojęciem, że wiecie, dostaliśmy dom bez wojny, ale w tym domu jest pełno duchów. I ja widzę to, gdy pracuję z ludźmi i odwołam się jeszcze kilkakrotnie do mojej bezpośredniej pracy nad ludzką skutecznością i nad tym takim syndromem Polaka pracusia i zafiksowanego na punkcie efektywności osobistej, ale w tym domu jest pełno duchów. To znaczy jest pełno spraw, które są niezaleczone, straszą w tle, gdzieś w naszej podświadomości tkwią Lęki ojca, które przekładał na twoje wychowanie, lęki matki, lęki dziadków, te wszystkie narracje, w których wyrośliśmy, one przesiąknęły nas tak mocno, te lękowe narracje, że teraz po prostu nie jesteśmy w stanie z nich wyjść i działają irracjonalnie na naszą niekorzyść. No bo trauma przenosi się przez pokolenia, nie przez geny. Tu epigenetyka jeszcze ma sporo do zrobienia, to znaczy nie jest dowiedziona. Niektórzy sugerują, że tak jest, ale nie mamy na to dowodów. Ale wiemy, w jaki sposób się przenosi ta trauma przez pokolenia. Przez milczenie. Przez brak rozmowy, przez brak przestrzeni do pomówienia o trudnych sprawach. O tym, że, nie wiem, ojciec był alkoholikiem, dziadek bił babkę, no nie? Źle ją traktował, że babka miała jakąś ostrą, hardkorową rzecz związaną, nie wiem, z dziećmi, z ciążą, z czymś tam, tak, z tysiącem różnych, różnych spraw. Że ktoś przepuścił cały majątek firmy na, prawda, dziewczyny i alkohol. Nie mówimy o tych rzeczach. Zamiatamy je pod dywan, że ktoś kogoś wydziedziczył, że ktoś kogoś porzucił, że ojciec miał trzecie dziecko gdzieś dalej, miał drugą rodzinę przez jakiś czas. W ogóle to zostało przemilczane. I oczywiście rodzice chcą w jakiś stopniu chronić swoje dzieci przed tym, ale w chronieniu swoich dzieci przed tymi problemami nie adresują tych problemów, ale one podskórnie przenikają do całego systemu relacji, całej tej struktury straumatyzowanej. I dzieci przeszłości nie potrzebowały czułości. One potrzebowały przetrwać. To był właśnie jeden z takich podstawowych problemów wychowania wtedy. Naszych rodziców, naszych dziadków. One potrzebowały przetrwać i żyły w trybie ciągłego przetrwania. I ten tryb ciągłego przetrwania został przeniesiony na milenialsów. Ale ten problem idzie trochę głębiej z tymi milenialsami. Ale jeśli mówimy o tym, że 19% Polek i Polaków ma symptomy traumy, no to coś naprawdę jest poważnie na rzeczy bezpośrednio z naszą polską kulturą. Druga rzecz to milenialsi, to pokolenie przeciążone świadomością. Teraz podam ci taki prosty przykład. Starsze pokolenie, boomerzy, 50, 60, 70-latkowie już obecni, to było takie pokolenie, w którym robili bez świadomości, a milenialsi to jest takie pokolenie, które ma wysoką świadomość, ale nie robi. Jest sparaliżowane tą świadomością, bo nie wie za bardzo, co ma robić. I ja to tak często spotykam w mojej coachingowej pracy ludzi z paraliżem decyzyjnym, gdzie nie potrafią się odnaleźć w trudnych sytuacjach, nie potrafią się odnaleźć w tych zapętleniach, schematach, bezsensownych schematach rodzinnych, w których tkwią. I no, my potrafimy dostrzec te problemy. I inni, poprzednie pokolenia nie zauważały tych problemów.
I mamy taką świadomość bez narzędzi. I świadomość bez narzędzi to jest klątwa milenialsów. Jesteśmy bardziej świadomi toksycznych wzorców, ale bezradni wobec ich dziedzictwa, wobec tego, co one z nami robią. To jest pierwsze pokolenie, które dorastało w polskiej epoce, gdzie wzrastały psychologia, gdzie wzrastała neurobiologia, gdzie terapia zaczęła się pojawiać, gdzie przestano stygmatyzować choroby psychiczne tak bardzo. Oczywiście olbrzymia ilość pokolenia dalej żyje w olbrzymim wyparciu, zarzucając wszystkim, z którymi się nie zgadzają, choroby psychiczne i odklejenia. Natomiast idea polega na tym, że my jesteśmy pierwsi, którzy widzą problem, ale nie mamy narzędzi, żeby go w ogóle zaadresować, żeby w ogóle się do niego odnieść. No i tak, sięgamy po książki samopomocowe, po poradę, po terapię i super. Dzieje się wtedy bardzo wiele dobrej, pozytywnej pracy i dobrej, pozytywnej zmiany, ale ona jest często za późno. Ona jest często, no właśnie, mogła być udzielona wcześniej. Tak wiele czasu milenialsi zmarnowali na to, żeby żyć w takich idiotycznych czasami schematach i błędach i powielać te błędy, że no, zostawia to ślad. Więc pamiętajcie, milenialsi wiedzą, że są często złamani i to czyni ich wyjątkowo zmęczonymi. I tutaj a propos zmęczenia powiem, ja ze zmęczeniem w mojej pracy spotykam się bardzo wiele. My, milenialsi, jesteśmy zmęczeni nie tylko tym, że ogarniamy rzeczywistość na co dzień, ale że musimy ogarnąć rzeczywistość, która nam została w spadku, ta traumatyczna rzeczywistość. Czyli my musimy ochronić się przed tą traumą, przepracować ją, te kłopoty i jeszcze do tego żyć w trudnej, zmiennej rzeczywistości. Boomerzy działali bez świadomości, a my mamy tą świadomość i mamy paraliż działania, bo jest tak wiele do zrobienia. Trzecia rzecz to jesteśmy pierwsi, którzy muszą żyć inaczej, a są mierzeni starą miarą. I odwołam się tutaj do dwóch rzeczy. I w ogóle kojarzysz taką sytuację, że idziesz do jakiejś pracy, poświęcasz godziny, dni, próbujesz znaleźć coś lepszego, a i tak zarabiasz mniej niż twoi rodzice w twoim wieku. I tak masz mniejszą zdolność nabywczą pieniądza. I rodzice potem patrzą się na ciebie nie tyle z politowaniem, tylko ze zdziwieniem. Dlaczego sobie nie kupisz domu? Dlaczego nie kupisz sobie mieszkania? To wszystko jest tak drogie względem siły nabywczej pieniądza. I często tego rodzice i starsze osoby nie rozumieją.
I to rodzi takie chroniczne poczucie winy i porażki. Musimy żyć inaczej, a jesteśmy mierzeni starą miarą. Stara miara to jest coś, z czym spotykam się regularnie na moim coachingu efektywności, czyli zafiksowanie na punkcie pracy. Miałeś tak na pewno wiele razy, że jak grałeś w jakąś grę, albo siadałeś do Netflixa, albo chciałeś robić coś po południu wieczorem swojego fajnego, to wypominałeś sobie potem, że mogłem robić coś ważnego, co sobie obiecywałem od miesięcy. Nadrobić pracę magisterską, jak studiowałeś, przygotowywać się do swojej działalności gospodarczej, nie wiem, robić jakiś swój, dbać o swój sukces, o swój dobrostan, a nie, ja po prostu grałem, oglądałem, bezmyślnie spędzałem czas. Do tego stopnia, że są tacy milenialsi, którzy do tej pory uważają, że sen jest stratą czasu. Nie potrafimy odpoczywać przez to, przez te stare formaty, gdzie praca czyniła wartość człowieka. Kiedyś takie coś wyznawano i takie coś wpajano, że jak nie pracowałeś, to byłeś dziad, boa, bumeland. Jak nie pracowałeś. I ten kod kulturowy milenialsi noszą w sobie i on jest rozdzierający, bo on sprawia, że my nie potrafimy odpocząć. A pracoholizm jest jednym z efektów traumy właśnie. Wchodzenie, uciekanie w pracę od innych problemów życiowych, zagłuszanie wszystkiego większą ilością pracy. To jest efekt różnego rodzaju traumatycznych przeżyć, presji, stresu, który sączył się gdzieś w rodzinie przez miesiące, lata, że wrósł w ciebie tak mocno, że jedynym rozwiązaniem na twoje problemy to jest więcej pracy. Nie potrafimy odpoczywać przez to. Nie potrafimy dać sobie siana, jeśli chodzi o tego typu tematy. No bo rodzice mówią, kup mieszkanie, za co? Za nerkę? No, to po prostu budzi taki cykl porównywania się, bardzo frustrujący, bardzo kłopotliwy. I teraz, no wiesz, my byliśmy wychowywani przez ludzi, którzy budowali domy, czy mieli swoje mieszkania w wieku 20 lat. 30 lat budowali swoje domy. No. A jedyne, co możemy teraz zrobić, to nie wiem, kupić sobie kurs prokrastynacji, czy kupić moją książkę. To na to milenialsów stać, czy pójść na terapię, ewentualnie. No nie? A potem długo, długo nic. Czwarta rzecz to milenialsi to pokolenie, które poczuło, że musi przerwać pewien cykl i nie ma żadnej instrukcji, jak to robić. I tutaj mi się kojarzy, i to zawsze będę powtarzał, o transferze przemocy. Wielopokoleniowym transferze przemocy, albo systemowym transferze przemocy, albo w ogóle rodzinnym transferze przemocy. No nie? Pracodawca krzyczy na męża, mąż w domu krzyczy na żonę, żona krzyczy na dziecko, dziecko krzyczy na kota. Były nawet takie obrazki, takie ilustracje. Transfer przemocy na różnych osiach. Przemoc systemowa, gdzie są pewne grupy dyskryminowane w kraju.
One przenoszą swoją złość i agresję na swoje rodziny. Te rodziny przenoszą na dzieci, czy szerzej w rodzinie. Ta agresja potem idzie, rozchodzi się po całym społeczeństwie. Ta złość, praca ze złością. Zresztą popatrzcie, jak młodzi ludzie są młodzi, zagniewani, zezłoszczeni. Ludzie są właśnie na system, który ich z jakiegoś powodu dyskryminuje, który robi im jakąś krzywdę. I oni nie mają jak zagospodarować tej złości. Oczywiście poza tymi szarlatanami, którzy potrafią tą złością dobrze zarządzać i potrafią zmobilizować tych młodych ludzi do jakichś agresywnych czy impulsywnych czynów, czy występków, czy wstępowanie do łykania jakiejś ideologii, prawda? Bo oni potrafią zagospodarować tą złość tych młodych ludzi. Młodzi ludzie zawsze będą czuli złość na system, który ich w jakimś tam stopniu dyskryminuje i faworyzuje starszych. I teraz z punktu widzenia osoby młodszej może ci się wydawać, że milenialsi teraz mają w świecie dużo, a młodsi mają jeszcze gorzej i jeszcze gorzej. Możesz mieć taką perspektywę. Tak. Natomiast milenialsi mają o tyle ciężko, że oni poczuli konieczność przerwania tego cyklu przemocy, jako pierwsi na poważnie się do tego wzięli. I jest to bardzo wycieńczające. Powiem wam, że jest to przeraźliwe, moje osobiste doświadczenie, czy wychowawcze, czy w ogóle w ogarnięciu się dookoła ze starymi nawykami, wdrożenie nowych rzeczy, zmiana personalna, osobista, z bycia nieczułym hamidłem do bycia empatyczną osobą. To przejście u mnie osobiście było bardzo trudne, bardzo burzliwe, bardzo kłopotliwe. Więc jesteśmy pierwszą grupą, która powiedziała tej wielopokoleniowej przemocy stop i próbuje ją systemowo zatrzymać. I to jest trochę jak w narcystycznej relacji, no nie? Jak jesteś pierwszy, który mówi narcystycznej matce czy ojcowi, zostaw mnie, odpychasz tą osobę, stawiasz bardzo wyraźne granice, to ty jesteś osobą niewdzięczną. To ty jesteś nagle osobą, która sieje zamęt i w ogóle wymyśla sobie jakieś rzeczy. No nie, ty zaczynasz dbać o swoją godność. I dla niektórych to jest nie do pomyślenia, że możesz zadbać o swoją godność, a jest to trudne, jest to wycieńczające do cna. I niestety rozrywa rodziny często po środku, co jest też elementem dodatkowo traumatyzującym. Piąta rzecz to milenialsi to pierwsze pokolenie, które było między analogowym życiem a internetowym, cyfrowym piekłem. No bo ja pamiętam, pierwszy komputer to był luksus. Pierwszy komputer to było dostać się do tego. Amiga, Commodore czy PlayStation jeszcze wtedy, jak się pojawiło. O, to były rarytasy, czas był wyliczany, trzeba było dzielić się jeszcze tym czasem. Jak ktoś miał inną konsolę, to się chodziło do kogoś, to było jakieś wydarzenie, jakiś taki punkt kluczowy, ale rzadkość nadal. I jesteśmy pierwszym pokoleniem, które doświadczyło tego przejścia. I może się to wydawać małe, no fajnie, polepszyło nam się życie. Czy na pewno?
Czy naprawdę? Czy naprawdę polepszyło się nam życie? Czy polepszyły się nasze interakcje? Przeszliśmy ze spotykania się osobiście przez gadu-gadu, Messengera, Facebooka, do chamskich interakcji w internecie, gdzie naprawdę chamstwo jest na porządku dziennym. Dosrywanie innym, żeby zadać ból, czyli dawanie hejtu. I robią to też milenialsi, którzy są bardzo rozczarowani, bardzo zezłoszczeni na całą rzeczywistość. Jesteśmy wiecznie w rozdwojeniu. Mamy nostalgię za przeszłością. Tak silną i ta przeszłość jest już zupełnie niedostępna dla większości z nas. I mamy taką nostalgię za autentycznością. A konieczność świata nowego świata internetowego to konieczność ciągłej autoprezentacji. Bycia ciągle fajnym na Instagramie, bycia ciągle ciekawym, interesującym, pobudzającym. To zresztą ja czuję to też doskonale tutaj na YouTube, gdzie muszę ciągle stawiać nowym wyzwaniem. Teraz muszę konkurować z setkami twórców AI, które preferuje bardziej YouTube niż twórców żywych. Milenialsi to ostatni, którzy pamiętają wychowanie bez ekranów. I pierwsi, których dorosłość zabiły algorytmy. Bo te algorytmy nas naprawdę wykańczają, zamykają nas w bańkach informacyjnych, przez co nie potrafimy w ogóle dogadywać się między sobą i rozmawiać. Szósta rzecz. Jesteśmy wiecznymi dziećmi, które musiały zostać dorosłe przedwcześnie. Nie wiem, czy tak macie w swoich grupach wiekowych i pokoleniach, możecie pisać komentarze, ale ja mam takie poczucie, że wielu milenialsów, jak sobie z nimi rozmawiam, ma mentalną taką wizję siebie, jak mieli 18, 20 lat i często do tego wracają. I jak ja często słyszę na moich sesjach coachingowych, słuchaj, no mam teraz 35, zbliżam się do 40, bo pracuję z ludźmi, którzy są z reguły zbliżeni w moim wieku, aczkolwiek z każdą grupą wiekową pracuję, natomiast często tak jest i słyszę to zdanie, a ja bym chciał, jak było wtedy, kiedy miałem 24 lata, 23, 22 i ja wtedy miałem tyle energii, tyle siły, tyle wigoru w sobie. No kurde, no zestarzałeś się. To taka jest trudna ta rzeczywistość, ale jest coś innego. Mamy ten taki mentalny obraz siebie, dzieciaka. I jesteśmy ciągle oskarżani o bycie niedojrzałymi, nieporadnymi, no nie, przez boomerów w szczególności. No nie? Jak to tam dom trzeba zbudować samodzielnie, no nie, własnymi rękami, co mi tam urzędnicy unijni będą zabraniać czegoś robić, jakimiś przepisami mnie ograniczać. A my tego nie chcemy. My nie chcemy już tego robić. I jesteśmy wychowywani w atmosferze takiej braku czułości i w takim emocjonalnym zaniedbaniu. Dlatego mamy takie poczucie, że chcemy jednak trochę mieć tego więcej dzieciństwa, które boomerzy często nam zabrali, za szybko nas wypychali do obowiązków, do pracy, do tego niepłakania i zabierania się w sobie.
Za mało tego mieliśmy, mam takie odczucie. Musieliśmy być dorośli przedwcześnie i to sprawiło takie olbrzymie, olbrzymie rozdarcie. Ja czuję to rozdarcie pomiędzy wersją siebie z młodości, której tej młodości do końca nie doświadczyło tak idealnej, tak fajnej, tak w pełni, za szybkie wejście w dorosłość i to rozdarcie między dzieckiem a dorosłością jest na tyle duże, że to dziecko potem sabotuje dorosłego, który chce zrobić coś więcej. Zresztą zwróćcie uwagę, jak milenialsi byli wychowani, którzy już nie wychowują swoich dzieci w taki sposób. Te hasła, dzieci i ryby głosu nie mają. No nie? To jest takie najbardziej charakterystyczne hasło boomerów, które było rzucane w takich zimnych domach, w których musieliśmy dorastać szybciej. Musieliśmy też dorastać z innych powodów. Powody bardzo oczywiste, znowu chowane pod dywan. Alkoholizm rodziców, bardzo powszechny. Do tej pory jest silna alkoholizacja społeczna. Do tej Rutkowski mówi nawet, słynny terapeuta od właśnie walki z alkoholem, mówi o alkoterrorze wręcz w naszym społeczeństwie, gdzie to jest tak akceptowane do tej pory, a jest to tak szkodliwa używka na tak wielu poziomach, niszcząca rodziny, niszcząca domy. Więc gdy sobie porozmawiacie z ludźmi, którzy są dorosłymi dziećmi alkoholików i jak bardzo dysfunkcyjne sposoby radzenia sobie i budowania relacji przenoszą w dorosłość. To jest olbrzymia trauma i olbrzymi problem do odpakowania dotyczący milionów ludzi w Polsce. Milionów ludzi, bo miliony ludzi były wychowywane w rodzinach, gdzie był problem, poważny problem alkoholowy. I siódma rzecz to jesteśmy pokoleniem, które chce być tymi ostatnimi, którzy cierpieli i chce osłonić nowe pokolenia przed wszystkim złym, co było kiedyś, co samo w sobie rodzi olbrzymią ilość problemów, bo na przykład tworzy takie dość patologiczne później style wychowawcze dzieci, jak na przykład rodzic helikopter, który ciągle monitoruje dziecko, ciągle na nie uważa, ciągle je steruje, mikrozarządza jego zadaniami, prowadzi je na tysiące różnych zajęć dodatkowych, kursów, żeby przypadkiem dziecko nie miało źle w życiu i nie miało słabo w życiu. I to jest też jakaś inna forma trochę może nieintencjonalnej przemocy, ale to jest niestety bardzo kłopotliwe. I są tego typu style patologiczne, wychowawcze, które są pokłosiem tego, że my chcemy być ostatnimi cierpiącymi. Ja chciałem być lepszym rodzicem i chcę dać dziecku tego, co mi brakowało, No nie? Ja chcę ochronić, ale do jakiego stopnia ja mogę i powinienem w to ingerować, w to wychowanie. Tutaj trzeba wyrysować zdrową granicę. I my nie rozumiemy tych granic dobrze. My nie potrafimy sobie poradzić. Gabor Mate mówił właśnie, że mam taki fajny cytat. Jesteśmy pokoleniem, które bierze całą rodzinę na plecy i mówi, ja to zatrzymam. Ja sobie dam z tym radę. No naprawdę dasz sobie z tym radę. Z dziadkami, z rodzicami, jednymi, drugimi. No jest to olbrzymi ciężar, który próbujemy nieść. I wielu milenialsów podchodzi do terapii, rodzicielstwa właśnie z intencją, że moje dzieci nie mogą przejść przez to co ja. Sama intencja jest świetna. Natomiast bycie właśnie helikopterowym rodzicem, wielkim parasolem, to jest branie olbrzymiego ciężaru na swoje barki. I powiem wam taką ostatnią refleksję z mojego coachingu, z dziesiątek, setek spotkań. Ja w miesiącu mam grubo ponad ze 100 sesji, nie, może nie 100, z 50 sesji wyjdzie w miesiącu. Spotykam się z tak olbrzymim zmęczeniem, z tak olbrzymim przeciążeniem, z tak olbrzymim zagubieniem czasami w tych strukturach. I też pewną obawą milenialsów właśnie o to, że ja nie chcę przenieść tego zła, które mnie spotkało, więc nie będę mieć dzieci. Świadomie. Świadomie nie zdecyduję się na dzieci. Wybór wydaje się być etyczny, ale też jest pewnym wynikiem zagubienia i cierpienia wewnętrznego. Więc tak a propos dzietności i tej debaty o dzietności, taki mały wtrąd na koniec. A co mam dla ciebie jeszcze na koniec, oprócz zaproszenia do dyskusji o milenialsach, to to, że jutro, we wtorek, 24 czerwca, zaczynamy pierwszy z serii warsztatów urodzinowych, na których mam świetną niespodziankę, bo będziesz mógł pracować 1 na 1 ze mną przez całe lato w specjalnym systemie, ale to zobaczysz dokładnie na tych warsztatach. No i zapraszam cię na nie. Dzięki za twój czas. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.